Dzisiaj mamy osiem par, które obchodzą pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego oraz jest jedna para, która obchodzi sześćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego. W zeszłym roku też mieliśmy, także nie ma przerwy, to jedynie w czasie pandemii nam się nawarstwiły dwa roczniki. No i się cieszę, że mogliśmy to zrobić i, i rozpocząć tak jak trzeba w kościele mszą świętą i następnie tutaj na zamku wręczyć medale za długoletnie pożycie małżeńskie, wypić lampkę wina, porozmawiać przy kawie, herbacie. To jest ważna, ważna rzecz dla gminy Krokowa, nie tylko dla, małże, dla małżonków. No, pięćdziesiąt lat żyć z sobą, yy, swoje wady też yy, umieć yy, gdzieś tam poskromić, mieć dużo wyrozumiałości dla drugiego człowieka, dużo miłości, bo bez niej to by w ogóle to nie przetrwało. Te wszystkie cechy są też ważne i dla społeczeństwa, tak żebyśmy potrafili z sobą rozmawiać, żebyśmy potrafili z sobą obok żyć, żebyśmy się nie obrażali, żebyśmy się potrafili przebaczać. No i ci jubilaci są, jubilaci są tego dowodem.